Wtorek w wieku 88 lat zmarł jeden z najważniejszych polskich muzyków jazzowych, saksofonista Jan Ptaszyn Wróblewski. Karierę zawodową rozpoczął w 1954 roku, prowadząc studenckie zespoły taneczne w Poznaniu, gdzie grał na fortepianie i klarnecie. Występ z sekstetem Komedy na i festiwalu jazzowym w Sopocie w 1956 roku uważany jest za jego pierwszy profesjonalny występ na scenie jazzowej. W zespole pozostał do końca 1957 roku. Swoje pierwsze kompozycje pisał dla grupy Komeda. To pianista nadał mu przydomek Ptaszyn. Wróblewski jako pierwszy polski muzyk jazzowy po wojnie wyjechał w 1958 roku do Stanów Zjednoczonych. Został wybrany do Międzynarodowej Orkiestry Młodzieżowej, z którą grał na Newport Jazz Festival. W 1967 roku został szefem Orkiestry Studia Jazzowego Polskiego Radia, którą kierował do 1978 roku. W skład orkiestry wchodzili Tomasz Stańko, Zbigniew Namysłowski, Michał Urbaniak, Zbigniew Seifert, Andrzej Trzaskowski. W kolejnych dziesięcioleciach Ptaszyn był liderem lub członkiem kilku orkiestr, między innymi SPPTH Turnik, Mainstream, Grand Standard Orchestra, istniejącego w latach 1978 do 1984 kwartetu Jana Ptaszyna Wróblewskiego. Zajmował się także promocją młodych artystów. Od 1982 roku prowadzi lekcje podczas warsztatów muzycznych w Chodzieży. Otrzymał Nagrodę Złotego Saksofonu, magazynu Dookoła Świata, Nagrodę imienia Mateusza Święcickiego oraz honorową Złotą Tarkę. Jest laureatem kilku plebiscytów magazynu Jazz Forum, w kategoriach saksofon barytonowy i aranżer. W 1998 roku został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Bolonii. W 2007 roku Akademia Nagrań Fonograficznych SPAW uhonorowała go Złotą Statuą Fryderyka za całokształt twórczości.
W 2007 roku został odznaczony Złotym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artes przyznanym przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W 2012 roku otrzymał doroczną Nagrodę Ministra Kultury. Otrzymał także Paszport Polityki 2016 jako twórca kultury. W tym samym roku dołączył do grona laureatów nagród Koryfeusza Muzyka i Polskich Nagród Honorowych. Z mojego osobistego punktu widzenia widzę, że utalentowany artysta nie będzie w stanie zmienić swojej ścieżki artystycznej, mimo że jego babcia była przemytniczką. A wtedy połowę miasta rządził kapitalizm. Jego ojciec był znanym prawnikiem, uważanym za jednego z najlepszych w Wielkopolsce. Mieszkańcem Piłsudskiego i członkiem BBWR. Nie został prawnikiem wbrew woli ojca. Po ukończeniu szkoły średniej przeniósł się do Poznania i studiował na Politechnice Poznańskiej. Ojciec próbował uniemożliwić mu zostanie muzykiem, ale mu się nie udało. W rzeczywistości jego program radiowy, Three Quarters Jazz, uważany jest za arcydzieło edukacyjne. Świetny saksofonista. Kompozytor wielu kompozycji muzycznych różnorodnych gatunkowo i przede wszystkim osobistych. Rozmowy z nim to prawdziwa przyjemność, wspomnienia jego działalności i barwna historia nie tylko jazzu. Kochany i szanowany.